Dzień dobry. Zapraszam Państwa na festiwal GÓRNOLOTNI, który odbędzie się w Tarnowie na żywo i online w dniach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego stycznia. Szczegóły już za chwilę. Kilka słów o festiwalu GÓRNOLOTNI. Impreza organizowana jest w Centrum Sztuki Mościce już od trzynastu lat. Główną ideą festiwalu jest promowanie aktywnego wypoczynku, poszanowanie natury, a przede wszystkim dawanie ludziom możliwości dzielenia się i czerpania inspiracji z górskich doświadczeń. W tym roku dla fanów górnolotnych przygotowaliśmy program bogaty w liczne atrakcje. Będą oczywiście spotkania ze znanymi himalaistami, którzy poprowadzą nas na ośmiotysięczne szczyty. Będzie o wspinaniu i wytyczaniu nowych dróg, trochę o narciarstwie i historii taternictwa, a także o medytacji w ruchu. Młodych widzów zaprosimy na spotkanie z afrykańską przyrodą, a pozostałych widzów na wieczorne seansy filmowe. W holu zaprezentujemy wystawy tematyczne, a w czasie trwania festiwalu odbędzie się kiermasz odzieży outdoorowej oraz targi książek i przewodników górskich. Zapraszamy także wszystkich chętnych, niezależnie od wieku, do udziału w drugim zimowym biegu górnolotnych. A na zakończenie imprezy, jak zwykle, odbędzie się losowanie nagród dla wszystkich uczestników.
Przejdźmy teraz do bardziej szczegółowego omówienia programu. Festiwal rozpoczynamy w sobotę dwudziestego ósmego stycznia o godzinie trzynastej warsztatami dla dzieci. Będzie to opowieść o Afryce, o jej przyrodzie i zwierzętach. Będzie nauka języka Suahili, wspólne rozwiązywanie zadań i krzyżówek, a także wiele ciekawostek, zdjęć i filmów, które zaprezentuje Robert Gondek, podróżnik, fotograf i miłośnik Afryki. Nasz gość odwiedził dwadzieścia afrykańskich państw, realizując swój projekt wyprawy na najwyższe szczyty Afryki. I o tym będzie opowiadał już na głównej sali o godzinie piętnastej. Będziemy spacerować po kolorowych górach księżycowych w Ugandzie. Zobaczymy pokryte lodowcami Kilimandżaro i Mount Kenya. W towarzystwie żołnierzy wejdziemy na najwyższy szczyt Ruandy. Wybierzemy się też na wielodniowy trekking w piękne etiopskie góry Semien. A nocą wejdziemy na najwyższą górę Maroka, Jabal Toubkal. I jak mówi autor, będzie to uczta dla wszystkich kochających góry, przyrodę i egzotykę. O godzinie szesnastej trzydzieści wejdziemy w stan medytacji, ale nie takiej statycznej, lecz medytacji w ruchu. Piotr przeniesie nas na Majorkę, ale nie do kurortu, tylko na trekking przez góry Serra de Tramuntana szlakiem G R dwieście dwadzieścia jeden. Będziemy medytować rzecz jasna w górach, pośród gai pomarańczowych i drzew truskawkowych. Przejedziemy się pociągiem retro, a na końcowej stacji w miasteczku Luk obserwować będziemy spadające gwiazdy. Autor wspomni też o trekkingu z plecakiem na przepięknej wyspie kanaryjskiej La Palma, o nocy spędzonej na najwyższym szczycie wyspy, o zjawiskowej kalderze i wspaniałych lasach wawrzynowych. Pokażę nadzwyczajną różnorodność bujnej, endemicznej przyrody La Palmy i przytoczy jeszcze wiele, wiele innych opowieści sprzyjających medytacji na łonie natury. O godzinie osiemnastej spotkamy się z pisarzem i autorem niezwykłych reportaży. Stali bywalcy naszych spotkań zapewne pamiętają opowieści Andrzeja Muszyńskiego o południu świata czy wyprawie w Himalaje birmańskie. Tym razem autor opowie o swej wędrówce na wulkan Damavand od mało znanej zachodniej strony, a także o trekkingu po zielonych górach Elburs, nie mylić z górami Elbrus. Samotna podróż była też pretekstem do spotkań z wybitnym irańskim reżyserem i filozofem, a także do szczerych rozmów z Irańczykami. W opowieści nie zabraknie żywej relacji o tym, co obecnie dzieje się w tym kraju. Spotkanie będzie okazją, by przybliżyć wiedzę o tej fenomenalnej cywilizacji w kontekście jej historycznych zmian.
O godzinie dziewiętnastej trzydzieści spotkamy się z Moniką Witkowską, która jako druga Polka po Wandzie Rutkiewicz stanęła na szczycie K dwa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przypomnę, że Monika ma na koncie wejście na trzy inne ośmiotysięczniki, między innymi Mount Everest, Lhotse, Manaslu. Jest także zdobywczynią Korony Ziemi, najwyższych szczytów wszystkich kontynentów i jedyną osobą na świecie, która ma w swoim dorobku Mount Everest i K dwa, jak również ich żeglarskie odpowiedniki, czyli opłynięcie przylądka Horn oraz arktyczną trasę północno-zachodnią z Grenlandii do Alaski. Jako pierwsza opłynęła również arktyczną Czukotkę. Podróżniczka ponadto zwiedziła z plecakiem około sto osiemdziesiąt państw i napisała kilkanaście książek górskich, żeglarskich i podróżniczych, które będzie można oczywiście nabyć na festiwalu, jak również poglądać wystawę jej zdjęć. Na zakończenie sobotniego wieczoru wyświetlimy film Last Mountain – Story of Tom Ballard. Jest to fascynująca historia trzydziestoletniego wspinacza Toma Ballarda, który w dwa tysiące dziewiętnastym zginął na jednym z najtrudniejszych himalajskich szczytów Nanga Parbat. Tom był synem Alison Hargreaves, która straciła życie z kolei na K dwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Obydwoje należą do grona najwybitniejszych alpinistów na świecie. Niestety oboje zginęli bardzo młodo na sąsiednich masywach górskich, robiąc to, co kochali najbardziej. Drugi dzień festiwalu, niedziela, dwudziestego dziewiątego stycznia, rozpoczniemy poranną przebieżkę. Będzie to druga edycja zimowego biegu Winter Run GÓRNOLOTNI. W programie mamy także bieg dla dzieci, który rozpocznie się o godzinie dziesiątej. Natomiast start biegu głównego na dystansie dwunastu kilometrów odbędzie się o godzinie jedenastej. Dla zapisanych osób w pakiecie znajdą się cenne upominki, a dla tych, którzy przekroczą linię mety, okolicznościowe medale. Na bieg można się zapisać na stronie Kempa Sport lub na c s m kropka tarnow kropka p l. W programie festiwalu jest link. A jak już ochłoniecie po biegu, to przybywajcie na festiwal. Niedzielne popołudnie rozpocznie prezentacja, której tematem będą via ferraty w Dolomitach. Dla niewtajemniczonych powiem, że ferraty to ubezpieczone stalową linią szlaki górskie, często o charakterze wspinaczkowym, przeznaczone dla doświadczonych turystów, którzy pragną poczuć smak adrenaliny. Godzina piętnasta. Marzena i Marcin Sobkowscy, przewodnicy górscy, miłośnicy dzikiej przyrody i aktywnego wypoczynku, poprowadzą nas przez najciekawsze i najbardziej spektakularne trasy w Dolomitach. Opowiedzą także o historii powstania Via Ferrat, specyfice trudności poszczególnych dróg i sprzęcie, w który należy się wyposażyć.
O godzinie szesnastej trzydzieści spotkamy się ze znanym narciarzem skiturowym Wojtkiem Szatkowskim, który zabierze nas na w podróż w Tatry sprzed stu lat, do czasów pierwszych turystów, taterników i zdobywców, między innymi Mariusza Zaruskiego, Henryka Bednarskiego czy Józefa Oppenheima. Autor poprowadzi nas do legendarnego schroniska na Hali Pysznej. Wejdziemy w rakach na Przełęcz Wyszniańską i diabelnie stromy Błyszcz. Pójdziemy z Oppenheimem i jego przyjaciółmi na wyrypę narciarską do Doliny Pięciu Stawów Polskich. Zaglądniemy do schroniska Marysi i Andrzeja Krzeptowskich i na wyniosły Kozi Wierch. Trafimy wreszcie do dawnego Zakopanego na spotkanie przy mocnej kawie z Witkacym, Karolem Szymanowskim, Rafałem Malczewskim i Guciem Zamojskim. Nie gdzie indziej jak w restauracji Zofii Krzeptowskiej Kapuchy. Spotkaniu towarzyszyć będzie wystawa czarno-białych fotografii. Godzina osiemnasta to czas dla rasowych wspinaczy. A o swojej górskiej ścieżce opowiadał będzie Maciej Bedrejczuk, taternik, alpinista i wspinacz sportowy, członek Rzeszowskiego Klubu Wysokogórskiego, który wspinał się między innymi w Alpach na północnych ścianach Grand Jorasses, Matterhornu czy Eigeru. Pokonał w Gruzji w stylu alpejskim trudne drogi na zachodniej ścianie Uszby i północnej Czatyń Tau. W Karakorum wytyczył dwie nowe drogi na dziewiczych sześciotysięcznych ścianach. Brał też udział w zimowej wyprawie na K dwa. A w tym roku wszedł w górach Pamiro-Ałaju na Aksu, wytyczając nową drogę. I o godzinie dziewiętnastej trzydzieści spotkanie z legendą himalaizmu Aleksandrem Lwowem, zdobywcą czterech ośmiotysięczników, uczestnikiem wielu himalajskich ekspedycji, autorem nowych dróg wspinaczkowych w górach wysokich, autorem książek i licznych artykułów o tematyce alpinistycznej. Lwow swoją karierę wspinaczkową rozpoczął w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Pierwsze kroki we wspinaniu podejmował w Górach Sokolich i w Karkonoszach. Był uczestnikiem wypraw w Himalaje, Karakorum, a także eksplorował góry Hindukuszu, Pamiru, Andy i masyw w Tien Szanie. Za wyczyny alpinistyczne był dwukrotnie honorowany złotym medalem. I na koniec niedzielnego wieczoru wyświetlimy głośny film The Alpinist. Znacie zapewne wspinaczki solowe Alexa Honnolda, ale kto z Was słyszał o Kanadyjczyku Marku Leclercu?
Otóż Marc Leclerc wspina się samotnie, z dala od świateł Jupiterów, bez towarzystwa kamer, no i oczywiście bez liny. Jest esencją przygody free solo. Znany reżyser Peter Mortimer, autor między innymi takiego filmu jak The Dawn Wall, zaintrygowany nienagłośnionymi przez media wyczynami Marka, postanawia nakręcić o nim film. Jednak kanadyjski solista jest nieuchwytny, zmienia miejsca pobytu, nie występuje w mediach, nie ma telefonu ani samochodu. W końcu jednak reżyserowi udaje się wytropić wspinacza, który jest w drodze do Patagonii, by tam odkryć, co jeszcze jest możliwe we wspinaniu free solo. Film dokumentalny The Alpinist jest przejmującym portretem wspinacza, wizjonera, który podąża ścieżką wytyczoną przez pasję, pomimo najpoważniejszych możliwych konsekwencji. Cały program festiwalu dostępny jest na stronie C S M, zakładka festiwalu, link znajdziecie w opisie. Wszystkie informacje znajdziecie również na Facebooku i YouTubie pod hasłem Za Horyzont Domu. Zachęcam do subskrypcji kanału. Bilety na festiwal są w cenach sobota pięćdziesiąt złotych normalny i czterdzieści złotych ulgowy, niedziela tak samo pięćdziesiąt złotych normalny, czterdzieści złotych ulgowy. Karnet na dwa dni to jest osiem spotkań i dwa filmy, dziewięćdziesiąt złotych normalny i siedemdziesiąt złotych ulgowy. Zapisy na bieg płatne sześćdziesiąt pięć złotych, link również w opisie. Warsztaty dwadzieścia złotych za dziecko, maksymalnie trzydzieści dzieci. Dla osób spoza Tarnowa będzie transmisja ze spotkań, bilety pay-per-view w cenach sobota trzydzieści pięć złotych za cztery spotkania, niedziela również trzydzieści pięć złotych cztery spotkania. Dwa dni to koszt sześćdziesiąt złotych. Linki dostępne będą na kilka dni przed festiwalem. Transmisja będzie tylko w czasie rzeczywistym według godzin programu, bez możliwości oglądnięcia re-, re-, relacji w późniejszym terminie. Filmy nie będą transmitowane. W sprzedaży będzie także wiele książek zaproszonych gości i okazji do wzięcia autografu czy wykonania pamiątkowego zdjęcia. Każdy, kto zakupi bilet na salę, otrzyma opaskę na rękę z kuponem. Aby wziąć udział w losowaniu nagród, należy oderwać kupon i wrzucić go do urny. Losowanie nagród odbędzie się w niedzielę po ostatnim spotkaniu w przerwie przed filmem. W holu będą prezentowane wystawy fotografii. Pierwsza to wystawa Moniki Witkowskiej zatytułowana Moja pasja. Druga to Tajemnicze Tatry w fotografiach Józefa Oppenheima. A raz trzecia wystawa Szerpowie Nadziei o grupie osób, w ramach, które w ramach wolontariatu zabrały w Tatry kilkadziesiąt osób niepełnosprawnych. Piękna idea, piękne zdjęcia, zapraszam do oglądania. Korzystając z okazji, zapraszam także na spotkanie z cyklu Za Horyzont Domu, które odbędzie się dwudziestego trzeciego lutego, a jego gościem będzie doktor habilitowany Jerzy Grębosz, naukowiec z Instytutu Fizyki Jądrowej, który od kilkunastu lat odwiedza bushmenów z wysp Oceanii, przeżywając, jak sam mówi, najwspanialszą przygodę swego życia, byciem jak Robinson Crusoe. Spotkanie odbędzie się dwudziestego trzeciego lutego, szczegóły już wkrótce. A więc teraz jeszcze zapraszam do Centrum Sztuki Mościce na festiwal GÓRNOLOTNI dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego stycznia w Tarnowie. Rezerwujcie czas, zachęcam do dzielenia się tym linkiem, do zapraszania znajomych i udostępniania treści w swoich social mediach. Jeśli podobał Wam się ten materiał, to dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, a jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na festiwalu.